Ja wideo kręcę.
Kurde, że
Wiktor, chodź, zobacz szybko. No chodź zobacz.
Tato, Tato, nagrywam.
Zobacz, jaki wąż rybę złapał, zobacz. O, widzisz, o, ryba mu uciekła, skoczył. Widziałeś? Tam pod łapką. Tu poszedł.
Ojej.
O, tam jest. O, tam jest, widzisz? O.
Ale niesamowite, co? Wow.
Nie widzisz.
O, rybka ucieka. O Jezu, o Jezu, jaka ma paszczę. Uważaj, żebyś, poczekaj, uważaj, dobrze, żebyś tutaj nie ten.
Ale co, wy się
Nie, no.
Nie, rybka już.
A on już teraz się boi. Boi się i teraz No, teraz boi się, boi.
Aha.
Za dużo ludzi.
Tutaj.
To do wody.
Ojej, nie, nie.
Rzucą rybę do wody, on ją tam dogoni.